Artur zachorował po raz pierwszy 7 lat temu. Walka z białaczką była naprawdę trudna, a oddział onkologii stał się dla chłopca drugim domem. Choć nie było łatwo, udało się. Jednak żeby uznać dziecko za w pełni uleczone, musi upłynąć 5 lat. Zabrakło 2 miesięcy.
No, Artur pierwszy raz zachorował, jak miał 3,5 roku. To było około 7 lat temu. Początki miał ciężkie, bo miał zapalenie trzustki po podaniu alaspy. Wyszedł po półtorej miesiąca z tego. Reszta leczenia nam poszło książkowo. Udało nam się, chemię podtrzymującą przeszliśmy wzorowo i oczekiwaliśmy na te święte 5 lat po zakończeniu leczenia. Brakło nam jednak 65 dni. I teraz mamy wznowę białaczkę limfoplastyczną mieszaną z przerzutami na jąderka, na kręgosłup. Leżeliśmy tu w Chorzowie w szpitalu. Z przyczyn większość ludzi wiadomych musieli nas przewieźć. Wylądowaliśmy w Krakowie. No tam się dowiedzieliśmy, tam kontynuujemy całą chemoterapię. Dowiedzieliśmy się niecały miesiąc temu, że musimy wykupić mu lek o wartości 577 tysięcy drobnymi tam. No i ja go muszę zdobyć, zostało mi 20 dni na to, żeby wykupić mu ten lek. Bo w dniu dzisiejszym zakończył chemoterapię i bez tego leku nie ruszymy się ani kroku dalej. A czekamy na przeszczep. Po tym leku, po 2 miesiącach podawania tego lekarstwa musimy przejść na przeszczep. A nie dostanie tego lekarstwa, to nie wiadomo co z dalszym leczeniem.
Artur Rutkowski w minionym wrześniu rozpoczął naukę w Szkole Podstawowej nr 21 imienia Gerarda Cieślika w Chorzowie. Pomimo tego, że minął tylko rok, poznaliśmy Artura jako świetnego kolegę dla swoich rówieśników, wspaniałego, życzliwego ucznia, niesamowite, pełne energii dziecko. To chłopiec, który zawsze jest życzliwy dla swoich kolegów i koleżanek.
Artur to również zawodnik UKS-u Ruch Chorzów. Potrafi wspaniale rozgrywać akcje na boisku, jest cenionym zawodnikiem w swojej drużynie, zawsze zachowuje się fair play w stosunku do swoich kolegów i naprawdę jest utalentowanym zawodnikiem i wiążemy z nim wielkie nadzieje, jeśli chodzi o piłkę nożną.
Artur już dużo wcześniej trenował po tym pierwszym wyleczeniu z białaczki i obecnie Artur jest bardzo ważnym zawodnikiem w naszej drużynie. Bardzo duża część gry opierała się właśnie na grze Artura poprzez rozprowadzanie piłek, rozgrywanie piłek, poprzez odbiory, więc jest kluczowym zawodnikiem, więc mamy nadzieję, że jak najszybciej wróci, żeby wspomóc drużynę.
Niestety w maju zdarzyła się taka sytuacja, że nagle zaczęły Artura boleć plecy. Okazało się, że jest to wznowa ostrej białaczki limfoblastycznej. Ta wstrętna, podstępna choroba zabrała nam Artura ze szkoły, zawodnika z tego wspaniałego boiska. Artur rozpoczął leczenie w szpitalu w Chorzowie. Udało się od tego momentu zgromadzić potencjał wspaniałych rodziców, kolegów Artura z klasy i rodzice ci przeprowadzili różne wydarzenia, akcje, eventy na rzecz Artura. Niestety kwota, której potrzebuje Artur na leczenie, jest niewyobrażalnie wysoka. I właśnie z tego miejsca, z tego pięknego boiska Kresy, które jest ukochanym miejscem wszystkich piłkarzy Chorzowa i nie tylko, apeluję do Państwa, apeluję do wszystkich rodziców, do ludzi dobrej woli, do piłkarzy, do zawodników, apeluję do kibiców, do miast ościennych, drodzy sąsiedzi ze Świętochłowic, z Katowic, z Siemianowic Śląskich, z Zabrza, z Gliwic, z Rudy Śląskiej. Błagam Was, pomóżcie uratować naszego wspaniałego ucznia. Pomóżcie nam, żeby wrócił na to boisko, żeby wrócił do swojej ukochanej szkoły. Mamy nadzieję, że z Waszą pomocą uda się pomóc temu chłopakowi. Uda się spełnić dziecięce marzenia. Prosimy cały futbolowy świat i wszystkich ludzi dobrej woli o pomoc dla dziecka, które potrzebuje 600 tysięcy złotych na to, żeby wyrwać się śmiertelnej białaczce. Błagamy Państwa o pomoc. Prosimy wszystkich ludzi dobrej woli.
Na początku tej trudnej drogi, którą teraz Artur przechodzi, Artur początkowo przebywał na oddziale onkologicznym tutaj u nas w Chorzowie. Niestety z uwagi na zawieszenie działalności tego oddziału został przeniesiony do Krakowa, do Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego i tam kontynuuje leczenie. Niestety okazało się, że dotychczasowe leczenie nie przynosi oczekiwanych rezultatów i rodzice Artura zostali zobligowani do uzbierania funduszy na dalsze leczenie Artura lekiem nierefundowanym Blincyto. Jest to lek, jedna ampułka tego leku kosztuje 11 328 zł. Artur takich ampułek potrzebuje aż 51, aby mógł kontynuować leczenie i wszystkie nasze tutaj działania i fundusze, które staramy się pozyskać, będą wykorzystane na zapłacenie za ten lek. Jest to kwota około 600 tysięcy i mamy tylko jeden miesiąc, aby to zrobić. Stąd nasza obecność tutaj, aby wspomóc Artura w tych trudnych chwilach, aby wspomóc jego rodziców w tym chyba najtrudniejszym meczu, który Artur musi zagrać. Jesteśmy tutaj dlatego, że zachorowało dziecko. Drodzy Państwo, wiem, że są wakacje i nie myślimy teraz ani o szkole, ani o sprawach szkolnych, natomiast sprawa Artura nie może poczekać, dlatego musimy działać każdego dnia, aby pomóc uzbierać tą sumę. Jest to kwota olbrzymia i sami rodzice Artura oraz Artur nie są w stanie tego uzbierać. Dlatego ogromny apel do wszystkich tych, którym życie ludzkie nie jest obojętne. Zachorowało dziecko, zachorowało uśmiechnięte, energiczne i żywe dziecko, które potrzebuje nas teraz jak nigdy przedtem. Dlatego ogromna prośba do Państwa, do wszystkich miast sąsiadujących. Włączcie się proszę w nasze akcje, wesprzyjcie nas, bo tylko razem możemy pomóc Arturowi. Wszyscy gramy dla Artura.
Muszę powiedzieć, że koledzy Artura w sposób wspaniały, niesamowicie zaangażowany zareagowali na chorobę Artura. Od początku wszyscy koledzy wspólnie z rodzicami, nie tylko koledzy, ale również koleżanki z klasy, wszyscy wspierają Artura, pomagają mu przetrwać ten trudny czas. Chciałam tutaj zwrócić uwagę na postawę rodziców z tej klasy. Wszyscy zjednoczeni, w każdej akcji dla Artura brali udział i myślę sobie, że bez pomocy rodziców niestety sytuacja byłaby jeszcze gorsza, ponieważ dzięki pomocy rodziców udało się zebrać już kwotę ponad 100 tysięcy złotych, ale ta kwota jest wciąż za mała, ponieważ potrzebujemy aż kwoty 600 tysięcy złotych.
Jako rodzice wszyscy tutaj zjednoczeni w klasie, no, jest nam bardzo trudno od razu po otrzymaniu informacji od rodziców Artura o tym, że znaleźli się w takiej sytuacji. No, na początku było bardzo niemiłe zaskoczenie, natomiast szybko się zebraliśmy, no i nawet bez rozmowy tutaj i uzgadniania czegokolwiek z rodzicami Artura stwierdziliśmy, że no, na tyle, ile potrafimy, trzeba pomóc Arturowi wyjść z tej trudnej sytuacji.
W jaki sposób pomagacie?
Na tyle, ile potrafimy. Robimy różnego rodzaju zbiórki, załatwiamy koszulki, piłki z autografami. Wspiera nas tutaj środowisko również kibiców Ruchu Chorzów. Organizujemy akcję plenerową. Jedną z takich akcji było na przykład śniadanie na trawie, które odbyło się z początkiem wakacji w Parku Śląskim. W najbliższy weekend rocznik starszy organizuje turniej piłkarski, na który będą zbierane środki. My taki turniej również planujemy z początkiem miesiąca września. Próbujemy zorganizować większą imprezę, zarówno piłkarską, jak i artystyczną, na którą mamy nadzieję, że uda nam się zaprosić jakieś fajne zespoły muzyczne. Organizowane są różnego rodzaju zbiórki, więc na tyle, na ile potrafimy, na tyle staramy się pomóc. Uderzamy do różnych instytucji, osób medialnych, niezależnie od tego, czy przynoszą one skutek, czy nie przynoszą one, pożądanego skutku, to staramy się pomóc Arturowi po prostu wygrać ten mecz, żeby mógł wrócić do kolegów z klasy na boisko, które kocha, a przede wszystkim do zdrowia. Akurat mój syn i ja znamy Artura od 2 lat, ponieważ już wcześniej grali w Akademii Piłkarskiej Ruch Chorzów, następnie dostali się do Uczniowskiego Klubu Sportowego Ruch Chorzów. Chłopak jak chłopak, radosny, żywy, otwarty, pogodny, lubiący grać w piłkę. Czasem na pewno sprawia jakieś tam problemy, czy łobuzuje, ale generalnie jest to fajny chłopak, pełen energii, chęci do życia, otwarty na pomoc zarówno dorosłym, jak i kolegom z klasy, pewnie z podwórka również.
Artur jest bardzo fajnym kolegą. Zawsze przy szkole na niego czekamy. Na ławkach siedzimy i pytamy się, kiedy Artur wróci. No, na razie jeszcze nie wrócił. Rodzice się jak najmocniej starają się, żeby pomóc Arturowi. Trzeba zebrać bardzo dużo pieniędzy. Trzymamy jak najmocniej za niego kciuki.
Artura wspieramy w każdy możliwy sposób, jak się da. Jako rodzice właśnie poznaliśmy się w większym gronie tutaj na początku czwartej klasy. Praktycznie z dnia na dzień organizowaliśmy różne zbiórki, pomoce, drobne kwoty wpłacaliśmy. Zorganizowaliśmy też koszulki od piłkarzy, które poszły na licytację właśnie na rzecz Artura, między innymi Roberta Lewandowskiego, Marcina Gortata, Arkadiusza Milika. I tak każdy, kto w jakikolwiek sposób może pomóc i dostarczał nam też różne gadżety, to wszystko żeśmy przeznaczali właśnie na Artura, na różne loterie, które organizowaliśmy też na zakończenie sezonu. Bardzo z dużą pomocą przyszli nam kibice tutaj Ruchu Chorzów, którzy też organizują różne festyny. Będą też dwa turnieje piłki nożnej dla rocznika właśnie 2007 i potem 2008, 2009, w którym właśnie gra Artur. I też cały dochód z tych organizacji turnieju będzie przeznaczony właśnie na leczenie Artura.
Szanowni Państwo, została uruchomiona specjalna akcja na stronie Się Pomaga i na tej stronie ojciec Artura w bardzo rzeczowy i emocjonalny sposób opisał to, co czuje ojciec w momencie, gdy musi zapłacić za leczenie swojego dziecka i każdy z nas może wpłacić taką kwotę, na jaką go stać. Jest nas bardzo dużo i każdy z nas, błagam Państwa o pomoc dla tego wspaniałego ucznia, niech wpłaci tyle, ile może. Jeśli ktoś może wpłacić złotówkę, to bardzo proszę, żeby wpłacił, ponieważ Razem możemy więcej. Hasło naszych uczniów: gramy dla Artura. Proszę Państwa, zagrajmy ten mecz razem. To jest mecz o życie dziecka.
No bym chciał prosić wszystkie osoby prywatne, firmy, kto tylko może pomóc, żeby wpłacał na Artura konto Fundacji Iskierka lub na zrzutka.pl się pomaga. Są trzy takie, które zbierają na ten jeden cel, żebyśmy mogli, każdy żeby mógł płacić na co chce. I z góry Państwu za udzieloną pomoc dziękuję. No prośba, pomóżcie mi uratować syna.
We krwi chłopca wciąż znajdują się komórki rakowe, a żeby się ich pozbyć, konieczne jest podanie drogiego i nierefundowanego leku. Pierwszy cykl musi rozpocząć się jeszcze pod koniec sierpnia, dlatego w imieniu rodziców apelujemy o pomoc. Każda złotówka może przyczynić się do tego, że wspólnie uda nam się uratować życie Artura.
Wracaj do zdrowia! Hej Artur, wracaj do zdrowia! Wracaj do zdrowia! Hej Artur, wracaj do zdrowia!